Dzień dobry serdecznie, przesymulowałem całą tabelę Ligi Mistrzów, trzydzieści sześć drużyn, wpisałem, kto zdobędzie ile punktów gdzie i stworzyłem tabelę. Dzisiaj Wam pokażę, jak, jakie są moje przewidywania na ekipy, które odpadną, które będą walczyły o jedną ósmą i na te, które już do tej jednej ósmej trafią z automatu. To w dzisiejszym odcinku i powiemy sobie dzisiaj też o Realu, który zanotował falstart, jeżeli chodzi o ten sezon. Po trzech kolejkach cztery punkty straty do Barcelony. Trzeba wziąć pod uwagę, że ich terminarz nie należał do najtrudniejszych, chociaż wyjazd do Majorki przyjemny również nie jest. Porozmawiamy sobie o tym, co nie działa, co tam zgrzyta i co muszą zmienić, żeby ta drużyna znowu była złota. A skoro mówimy o złocie, wiem, że sporo nowych widzów pojawiło się na kanale, więc wracam do Was ze świetną ofertą, z której wielu z Was już skorzystało. Sklep Gold Saver, stworzony przez renomowaną markę handlującą kruszcem, ma dla Was specjalną ofertę. Czym w ogóle jest Gold Saver? To miejsce, w którym każdy z Was może pozwolić sobie na zakup złota w dowolnej ilości. Jeżeli chcecie kupić za pięćdziesiąt złotych, kupujecie za pięćdziesiąt złotych. Jak za tysiąc złotych, to za tysiąc. Możecie ustawić przelewy automatyczne tak, żeby oszczędzać w złocie w bardzo prosty sposób za pomocą internetowego sklepu. A kiedy uzbieracie już tyle złota, że macie na przykład uncję, to możecie odebrać ją albo w formie sztabki, albo w formie monety. Możecie trzymać w depozycie albo odsprzedać. W każdej chwili możecie odsprzedać to złoto. Nie musicie całej uncji uzbierać, więc to jest po prostu bezpośrednie inwestowanie w złoto w każdej kwocie. Dodatkowo rejestrując się z mojego linku macie sto złotych do swojej pierwszej uncji. Jeżeli na waszym koncie zabraknie stówki do pierwszej uncji, do pierwszej sztabki, ta stówka zostanie doliczona z automatu, jeżeli zarejestrujecie się z mojego linku. Serdeczne dzięki za sprawdzenie oferty, to na pewno duże wsparcie kanału. Serdecznie polecam, ja już przymierzam się do swojej drugiej monety w tym roku. Zacznijmy od Realu Madryt, a później przejdziemy do Ligi Mistrzów, moi drodzy. Real Madryt remisuje na wyjeździe, poleciał sobie na Gran Canarię i zremisował z Las Palmas jeden do jednego, gdzie oczywiście był wyraźnym faworytem tego spotkania. Nawet kiedy na początku stracili bramkę, to nadal byli uważani za faworytów. Ja stawiałem, że wygrają po kursie jeden siedemdziesiąt sześć około dwudziestej minuty, więc sami widzicie, że nawet bukmacherzy zakładali, że no ten Real musi w końcu coś dziugnąć. Natomiast nie dziugnął, no zremisował, więc nie ma porażki. Natomiast jest to na pewno w pewien sposób porażka, biorąc pod uwagę po pierwsze zeszły sezon, osiągnięcia Realu, łatwo wygrana Liga, Liga no oczywiście hiszpańska, ze sporą przewagą, wygrana przecież w Lidze Mistrzów i mówiło się o tym, że jak teraz dojdzie jeszcze Mbappe, to już w ogóle ta maszyna będzie potworem nie do zatrzymania. Tymczasem zatrzymało tę maszynę i Mallorca, i Las Palmas. Może oni na wyspy nie lubią jeździć, nie wiem. Natomiast chciałem powiedzieć o tych zmianach, które ja zauważyłem w kontekście ostatniego, ostatnich dwóch w zasadzie meczów. Na plus, co Ancelottiemu i ekipie się udało, to to, że przestało być skupisko na lewej stronie Viniciusa, Mbappe i Rodrigo. Rzeczywiście, Rodrigo trzymał się bardziej prawej i jak już schodził, to trochę się wycofywał, ale nie, nie wbiegał na lewą. Vinicius, Mbappe bardziej wymieniali się pozycjami niż ze sobą na jednej stronie siedzieli. To zostało poprawione. Ale co z tego, skoro cały czas Real ma problemy z tworzeniem sobie tych sytuacji. Jak nie uda się dribbling, wejście jeden na jednego, to po prostu z kombinacyjnej akcji ciężko cokolwiek sobie wyobrazić. I pojawiły się takie głosy, że początek zeszłego sezonu Realu również nie był najlepszy, ale różnica była taka, że mieli Bellinghama. Coś w tym jest, jestem w stanie w pewien sposób się z tym zgodzić, bo to jest oczywiście piłkarz, który robi różnicę w każdej drużynie, ale jak masz mimo wszystko na ławce takich artystów i w składzie takie nazwiska jak właśnie Valverde, Tchouaméni, później masz Gulera, Brahima, który no, wejście w poprzednim meczu miał świetne, wczoraj od grał, no niestety wypadł bardzo blado. Oczywiście, że brakuje Kroosa. To już jest rola Ancelottiego, żeby wymyślił, jak z profilu piłkarzy innego, również świetnych piłkarzy, ale o innym profilu stworzyć zespół, który będzie kreował sytuację, bo z tym jest największy problem. Pal sześć to, że Mbappe nie może się strzelić bramkę, że Vinicius też tam kopał po autach i tak dalej. Ta indywidualna dyspozycja również pozostawia wiele do życzenia, to jest jasne. Im dalej w las, tym większa presja na tym Mbappe będzie, pewnie dopóki się ten worek z jego bramkami nie rozwiąże, no to to będzie trochę taka spina i widać to po nim, widać to przy tych niewykorzystanych sytuacjach, po jego twarzy, że no jest gdzieś ta niecierpliwość i to ciężko się dziwić, jeżeli jesteś uważany za jednego z najlepszych obecnie piłkarzy świata, przychodziłeś do drużyny, której miałeś dać dodatkowego boosta, a tymczasem ludzie już zaczynam obserwować, bardziej obserwują, o, jak się Endrick pokaże. I to jest ciekawostka. Wczoraj na czacie w trakcie live'a też część z was pisało, fajnie jakby wpuścił Endricka za Viniciusa. Przypomnę, że w poprzednim meczu wpuścił Endrico, Endricka za Mbappe, więc to ustawienie nie uległo zmianie. Wczoraj rzeczywiście Ancelotti zmienił Viniciusa, wpuścił Endricka, czyli Mbappe przeszedł na lewą stronę, to czego trochę domagali się kibice, zobaczyć jak on nie typowo na dziewiątce, tylko bardziej z lewej strony schodząc się zaprezentuje. Endrick już w pierwszej sytuacji świetnie wyszedł do piłki, uderzał z woleja, no nie naszła mu mocno ta piłka, ale widać, że on jest bardziej taką typową dziewiątką niż Mbappe. No bardziej wczuwa się moim zdaniem w tę rolę, gdzie ma być, jak ma wychodzić na pozycję Mbappe. Rzeczywiście poszukuje trochę przestrzeni, musi mieć trochę miejsca, żeby nawinąć rywala, żeby mu odejść. Wyglądało to całkiem nieźle, ale na pewno jest to nadal zbyt mała próbka, żeby wyciągać jakieś daleko idące wnioski. Na to pewnie jeszcze przyjdzie czas. Sam Ancelotti mówi, że gra jest za wolna, że musi tutaj wprowadzić zmiany, ale no to jest oczywista sprawa i wydaje mi się, że kwestia czasu, aż ta maszyna zacznie grać. Ja uspokajał będę cały czas w kontekście Barcelony i Realu. To są oczywiście cztery punkty. Atletico też ma słaby początek, też te cztery punkty ma, ale ja uważam, że problemem Barcelony jest kadra. Jest bardzo wąska kadra, nieuzupełniona, brak defensywnego pomocnika okazuje się na ten sezon praktycznie będzie, bo i tak nadzieja była pokładana w siedemnastolatku, to wiele mówi. I ja nie jestem optymistą. Ja nie jestem optymistą, nie ze względu brak wiary we Flicka, brak wiary w piłkarzy, bo w nich wierzę. Ja wiem, że są kontuzje, że jest napięty terminarz i tak wąska kadra po prostu ma swoje ograniczenia i one wyjdą w trakcie sezonu, to jest moje zdanie. Obym się oczywiście mylił. Zobaczymy. Dawajcie znać. No ja obserwuję tylko, że kibice Realu rzeczywiście mają nieco gorsze humory niż w zeszłym sezonie, ale zobaczymy, czy im się to odwróci. A my, moi drodzy, przejdźmy do tej symulacji tabeli Ligi Mistrzów. Przypomnę Wam, że od tego sezonu nie ma już ośmiu grup po cztery zespoły, jest jedna wielka tabela z trzydziestoma sześcioma zespołami. Zostały one podzielone na cztery koszyki i każda z drużyn będzie grała dwa mecze. Jeden u siebie, jeden na wyjeździe, z drużyną z koszyka pierwszego, drugiego, trzeciego, czwartego. Czyli osiem meczów w sumie, cztery u siebie, cztery na wyjeździe, po dwa mecze z każdą drużyną z każdego koszyka. Nie ma już meczów i rewanżów, będzie po jednym meczu, raz tutaj, raz tutaj. Co zrobiłem? Spędziłem kilka godzin w Excelu, wklepując wszystkie mecze jeden po drugim i wpisując, która drużyna zdobędzie w nich ile punktów. Wrzuciłem to w jedną tabelę i wyszło mi to, co za chwilkę Wam pokażę. Na co warto zwrócić uwagę? Pomijając fakt, że nie znamy jeszcze pełnego terminarza, żeby to typować bardziej sensownie, trzeba byłoby na przykład widzieć, czy da- przy danym meczu jest jakiś ważny mecz ligowy drużyny, jakie jest natężenie meczów i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście tego nie robiłem, bo to byłaby robota, po pierwsze jeszcze nie ma terminarza, a po drugie to byłaby robota na dni, zakładam, przynajmniej ze dwa, żeby posiedzieć i to w ten sposób ustalić. To jest bardziej forma zabawy i zobrazowania tego, że naprawdę może być ciekawie. Naprawdę może być ciekawie. Przypomnę jeszcze, że ostatnie ekipy, to jest te od miejsca dwudziestego piątego do trzydziestego szóstego, w ogóle odpadają, nie przechodzą dalej ani do Ligi Europy, ani do Ligi Konferencji, nie ma już takiego systemu. Natomiast ekipy z miejsc dziewięć dwadzieścia cztery walczą o miejsca w jednej ósmej, a drużyny z miejsc jeden do osiem z automatu do jednej ósmej przechodzą. Będę na bieżąco opowiadał, żeby było łatwiej. Na początek wyświetlam Wam te ekipy od miejsca dwadzieścia pięć trzydzieści sześć, które moim zdaniem, znaczy moim zdaniem, na bazie tych wyników, które wpisałem, pożegnają się z Ligą Mistrzów już na tym etapie. Słuchajcie, ostatnie tylko po dwa punkty przypisałem naszym południowym sąsiadom, czyli Sparta Praga, Slovan Bratislava, no i niekoniecznie nasz sąsiad Bolonia. I tutaj możecie mieć pewien znak zapytania, no bo Bolonia przecież rewelacja, jakby nie patrzeć poprzedniego sezonu, ale właśnie, zobaczmy, jak ten skład został wyprzedany. Odszedł też przecież dyrygent tego zespołu. No jak wklepywałem te wyniki, to po prostu tak mi wyszło. Niewiele więcej punktów, bo po jeden wpisałem Brest, Crvenej Zvezdzie, Young Boysom ze Szwajcarii i Sturm Graz z Austrii. Ewidentnie te ekipy właśnie od trzydziestego do trzydziestego szóstego według moich kalkulacji są outsiderami, ale zwróćcie uwagę, wystarczy jedno zwycięstwo, jedna niespodzianka, nawet niesprawiedliwa, i z dwóch punktów nagle robi się pięć, z trzech robi się sześć, więc to naprawdę trzeba sporą dawkę dystansu do tego, do tego mieć. Natomiast po sześć punktów, czyli jeszcze w takiej strefie, gdzie właśnie jakieś zwycięstwo wyszarpane może dawać im udział w tej walce o jedną ósmą. Mam tutaj Celtic, Gironę, również osłabioną, weźmy pod uwagę, ok, uzupełniali trochę ten skład, ale moim zdaniem jakościowo to nie wygląda tak samo dobrze. Klub Brugge i Salzburg, nieco wyżej mamy Dynamo Zagrzeb. I uważam, że już z tych ekip jest większe prawdopodobieństwo, że któraś włączy się do walki o tą jedną ósmą. Mówię, z mojej symulacji wyszło tak, jak widzicie teraz na ekranie. Teraz pokażę Wam drużyny z miejsc dziewięć, dwadzieścia cztery. To są te drużyny, które między sobą będą walczyły o to, która wejdzie do jednej ósmej. Jak to będzie losowane? Drużyna z miejsca dziewiątego będzie miała przydzieloną z dwudziestego czwartego lub dwudziestego trzeciego, to się wylosuje i tak dalej, i tak dalej, czyli najlepsze z najgorszymi w teorii w tym układzie tabeli. I wygląda to w sposób następujący. Na samym dole znowu z siedmioma punktami, czyli bardzo stykowo mamy Szachtar i mamy Lille. Pamiętajmy o tym, że Szachtar gra swoje mecze w Niemczech, więc ten atut własnego boiska u nich troszeczkę nie będzie występował, więc nie zdziwię się, jak ostatecznie będą nawet trochę niżej. No ale tak mi wyszło z moich symulacji. Następnie Sporting i Stuttgart po dziewięć punktów. Stuttgart też osłabiony, weźmy pod uwagę rewelacja zeszłego sezonu Bundesligi, ale jednak osłabiony. Sporting, jakbym nie robił symulacji, tylko tak sobie typował, to pewnie dałbym go wyżej. Ale ponieważ robiłem sobie te symulacje mecz po meczu, wyszło mi, że mają dziewięć punktów, nie ruszam. Feyenoord niewiele, dziesięć, niewiele więcej, bo dziesięć. Monaco, Aston Villa i R B Lipsk po jedenaście. Weźmy pod uwagę, i to jest fajne w tym, Lipsk na przykład jest drużyną przecież z pierwszego koszyka. Dałem go dopiero na siedemnastym miejscu, dałem go, tak mi wyszło, że jest na siedemnastym miejscu, co też pokazuje, jakie mogą być tutaj kombinacje i że ten pierwszy koszyk kompletnie nic nie daje. Pierwszy koszyk nic nie daje i tak grasz dwa mecze z pierwszym koszykiem, jeden u siebie, jeden na wyjeździe i tak. Miejsce szesnaste to jest Benfica. Miejsce piętnaste, czternaste, trzynaste po trzynaście punktów. Mam tutaj taką zbitkę Atalantę, P S V, Eindhoven i Bayer Leverkusen. Dość nisko, powiem szczerze, ale też mówię, trzeba brać pod uwagę, jakie mecze się wylosowały, co u siebie, co na wyjeździe. Przypomnę, tak mi wyszło z symulacji. Następnie mamy Juventus, punktów czternaście, Inter Mediolan punktów piętnaście i po szesnaście punktów P S G i Atletico Madryt. I uwaga, tutaj już Wam zdradzę, drużyna, która jest na ósmym miejscu, czyli ma pewny awans w mojej symulacji do jednej ósmej, też ma szesnaście punktów. To oznacza, że będzie decydował w tym wypadku bilans bramek. Ja sobie rozkminiłem, Atletico nie jest drużyną bramkostrzelną, więc dałem ich niżej. P S G straciło mocno ofensywny potencjał, dałem ich niżej. Zobaczycie, kogo dałem wyżej. Tak czy owak weźmy pod uwagę to też, że tutaj, czy ten Juventus, czy Inter, Atletico, P S G, jedno zwycięstwo dzieli ich do tego, od tego, żeby wskoczyć do tej finałowej ósemki, która bezpośrednio ma awans, więc tutaj naprawdę w mojej symulacji są poniżej, ale nie zdziwię się, jak to kosztem kogoś tam wejdą. No i teraz będę Wam odsłaniał karty, jak wygląda moja pierwsza ósemka. Na miejscu ósmym, właśnie mając również szesnaście punktów, czyli tylko bilansem bramek weszła do tej pierwszej ósemki według mojego bilansu Barcelona. F C Barcelona na miejscu ósmym i ja uważam, że oto właśnie Barcelona walczy w tym, żeby nie mieć dodatkowych meczów o tą eliminację do jednej ósmej, żeby mieć z głowy, żeby zarobić te pieniądze, żeby tam wejść. Ale to każda drużyna powie to samo. To samo powie Atletico, to samo powie P S G, Inter, Juventus, które są niżej. Czy te drużyny, które są powyżej, zaraz zobaczycie jakie, bo mogą być dla niektórych zaskoczeniem. U mnie Barcelona wyszło na to, że ma szesnaście punktów, ósme miejsce. Dokładny terminarz Barcelony i dokładny terminarz Realu omówię Wam, jak on się pojawi i wtedy sobie będziemy analizować. A, tutaj jest mecz z Atletico, tutaj jest El Clasico, więc będzie łatwiej trochę to sobie rozbić na elementy i wyjść do, dojść do bardziej pewnie wiarygodnych wniosków. No ale mówię, to forma zabawy. Na miejscu siódmym i szóstym po tyle samo punktów ma A C Milan i Borussia Dortmund, siedemnaście. Zobaczcie, to jest ciekawostka, co? Taka Borussia Dortmund, gdybyśmy na papierze spojrzeli na tę ligę, każdy z każdym w systemie ligowym, wątpię, żeby ktokolwiek dał Borussię Dortmund na szóstym miejscu. Ale w tym formacie, że losujesz mecz u siebie, mecz na wyjeździe i tylko osiem takich meczów jest, wyszło mi na to, że mają na tyle korzystne zestawienie, że zdobędą aż siedemnaście punktów i zajmą szóste miejsce. Zobaczymy. Dla Milanu uważam, to też byłby duży sukces, być od razu w tej górnej. Trochę jestem nawet zdziwiony, że, że tak mi to wyszło, ale mówię, tym bardziej mi się podoba ta forma symulacji. Następnie mamy dwie drużyny, które mają po osiemnaście punktów. Jest to siła z Premier League, Liverpool i Arsenal. Wydaje mi się, patrząc na ich terminarz, że ta czołowa piątka, to jest moje założenie. Ta czołowa piątka, która w moim zestawieniu jest, znajdzie się na koniec w tej finałowej ósemce. To jest moje jedyne zestawienie, którego będę się trzymał i będę dość zaskoczony, jeżeli zakończy się to inaczej. <laughs> Czyli Arsenal na miejscu piątym, Liverpool na miejscu czwartym, no tam wiadomo, bilans bramek większego znaczenia to i tak później nie ma, bo to już dalej będzie losowanie jednej ósmej, po osiemnaście punktów. Z dziewiętnastoma punktami na trzecim miejscu Real Madryt. Tak jak powiedziałem, dokładny terminarz omówimy sobie po opublikowaniu. Będziemy wyciągali wnioski i oczywiście weźmy pod uwagę to, że w tej formie nie wpisywałem wyników w formie obecnego Realu. Zakładam, że ta drużyna zacznie grać w piłkę lepiej, no bo jeżeli mają problemy na razie z Majorką czy z Las Palmas, no to ciężko marzyć o dziewiętnastu punktach w takiej tabeli w Lidze Mistrzów, ale ja zakładam, że oni się odetkają w końcu, nie? Pamiętajmy, że to jest mimo wszystko przestrzeń kilku miesięcy. Zobaczymy, kiedy będą mieli te trudniejsze mecze, kiedy łatwiejsze. No i pierwsza dwójka. I widzicie już, jakich drużyn brakuje. Zdradzę wam od razu, a zresztą zobaczcie, tyle samo punktów mi wyszło. Po dwadzieścia punktów Bayern i City, kto tam pierwszy, kto drugi, to już wedle uznania. Zobaczcie, jaka jest tutaj ciekawostka. Wyszło mi, że żadna z ekip nie zdobędzie maksymalnej liczby punktów. Żadnej nie wpisałem kompletu oczek. Dodatkowo to nie jest tak, że jest tylko jakiś remis, potknięcie. I City, i Bayern tutaj, jak widzicie, mają trzy punkty stracone. I tak wygląda to w mojej tabeli. Ale myślę, że tak, naj, najbardziej interesująca jest ta górna ósemka i później ewentualnie te miejsca do dwudziestego czwartego. Powiem szczerze, sporo pracy, ale dobrze się, dobrze się bawiłem. Dajcie znać, co was zaskoczyło, co was zdziwiło. Czy wy jak sobie robiliście dla swoich drużyn takie symulacje punktowe, to któraś z waszych drużyn powinna ich mieć więcej lub mniej? Bo założę się, że dla swoich drużyn już się bawiliście w takie rzeczy. No ja poszedłem o krok dalej. Poranek spędzony przed komputerem, no ale mamy to. Słuchajcie, widzimy się w komentarzach. Serdeczne dzięki. Przypominam wam o ofercie stówka dla was na pierwszą monetę czy sztabkę o wadze uncji złota. Naprawdę wiele osób z tego skorzystało i, i to jest bardzo fajna oferta. Link macie w opisie. My widzimy się w komentarzach. Dobrego popołudnia. Zapraszam jutro na live z meczu Barcelony, w niedzielę na live z meczu Realu. Do zobaczenia.